Pokój i dobro, kochani. Dziś jest środa, czternastego czerwca. W liturgii obchodzimy wspomnienie błogosławionego Michała Kozala, biskupa i męczennika, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Pamiętam, kochani, że kiedy w dzieciństwie graliśmy z kolegami w piłkę nożną, to czasem dla własnej wygody zmienialiśmy zasady gry. Na przykład nie graliśmy na auty, nie graliśmy na spalone, bramkarze byli lotni. Takich zasad nie ma, ale my sobie tak ustaliliśmy i już. O wiele gorzej jest, kiedy na przykład ktoś w swoim życiu zmienia zasady, na przykład prawo Boże nagina do swoich potrzeb. Zamiast spełniać wolę Pana Boga, to chce, żeby prawo Boże w taki sposób zmanipulować czy spreparować, żeby było usprawiedliwieniem dla naszych złych postępowań. W historii Kościoła zdarzało się, że niektóre fragmenty z Pisma Świętego były niewygodne, a więc bardzo chętnie je wycięli. Czasem nawet całe księgi były wycięte z kanonu Pisma Świętego, dlatego że były niewygodne. Ksiądz kardynał Franciszek Macharski podczas wypowiedzi kiedyś spytał swoich rozmówców, słuchaczy, czy chcecie poznać Ewangelię według świętego Franciszka? Oni z zaciekawieniem spojrzeli na niego. On powiedział, otóż Ewangelia według świętego Franciszka jest taka. Cztery Ewangelie bez komentarza. Jak mówi dzisiejsza Ewangelia, Pan Jezus nie przyszedł, aby zmienić prawo, lecz aby wypełnić. Te wszystkie bardzo liczne przepisy prawa Pan Jezus zebrał w takie dwa przykazania. Przykazania miłości Pana Boga i miłości bliźniego. Jezus przyszedł wypełnić prawo. Są takie trzy znaczenia tego, że Jezus przyszedł wypełnić. Po pierwsze, wypełnił dlatego, że wszystkie obietnice Starego Testamentu, wszystkie proroctwa zostały wypełnione w Panu Jezusie. Pan Bóg udowodnił, że jest prawdomówny. W Jezusie Chrystusie te wszystkie obietnice się spełniły. Drugie znaczenie tego sformułowania, że Jezus przyszedł wypełnić, oznacza to, że Jezus zrealizował wszystkie przepisy prawa. On wypełnił. Tak jak dla niektórych wydawałoby się to niemożliwe do spełnienia, Pan Jezus to wszystko wypełnił, nie według litery, lecz według ducha. I trzecie znaczenie tego sformułowania, że Jezus przyszedł wypełnić prawo, to mianowicie, że Jezus uzupełnił te wszystkie przepisy prawa, które gdzieś tam wymagały jeszcze jakiegoś dopełnienia, udoskonalenia, dopracowania. Jezus przyszedł i dopracował, wypełnił. I znów przywołam postać świętego Franciszka z Asyżu, który nie chciał reformować Kościoła, krytykując innych, ale reformę Kościoła rozpoczął od siebie. Sam siebie krytykował i od siebie wymagał. Usłyszał od Pana Jezusa głos: Franciszku, odbuduj mój Kościół. I zaczął budować Kościół właśnie w swoim sercu. Czasem zdarza się, że kiedy ktoś obejmuje nowy urząd, na przykład jakiegoś przełożonego albo szefa w pracy, to często wprowadza swoje porządki.
I często krytykuje tych, którzy byli gdzieś tam wcześniej, że to właściwie było nieistotne, nielogiczne i tak dalej, i wprowadza swoje porządki. I często ci, którzy są na jakimś stanowisku pracy, to muszą jakoś tam dostosować się do szefa. Natomiast Pan Jezus przyszedł nie żeby zmieniać cokolwiek, ale żeby wypełnić, to znaczy uczy nas również tego, żebyśmy chcieli po prostu podjąć te obowiązki, które są, żebyśmy nawet nie szukali jakichś innych dodatkowych rzeczy, żebyśmy po prostu wypełnili to, co do nas należy i zrobili to według ducha, a nie według litery, w sposób taki bardzo radosny, nie z przymusu, ale z serca. Na zakończenie przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.